Totalizator sportowy, jako dumny mecenas toru wyścigów konnych Służewiec, niezmiernie cieszy się, że sezon dwa tysiące dwudziesty odbył się według wcześniej założonego planu. Realizacja pięćdziesięciu jeden pełnych wyścigowych emocji mitingów i utrzymanie puli nagród napawa nas dumą i z optymizmem pozwala patrzeć na kolejny sezon.
Zakończony sezon dwa tysiące dwudziesty, sezon sportowo udany, trochę nowych koni, trochę nowych trenerów, trochę nowych jeźdźców. Przykro, że pusto, że nie ma widowni. Zapraszamy na dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Mam nadzieję, że z tysiącami widzów na trybunach na Służewcu i na innych torach.
To był bardzo wymagający sezon od nas wszystkich, ale sezon, który pokazał, że razem potrafimy naprawdę wiele. Z tego miejsca dziękuję wszystkim zaangażowanym w sukces tego sezonu dwa tysiące dwudziestego, właścicielom, hodowcom, trenerom, dżokejom i tym, dzięki którym udało się przeprowadzić ten sezon do szczęśliwego końca.